Hejka kociaki, z tej strony ja, Najamek, no i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy sobie nowe, bardzo fajne wydarzenie, a wraz z nim doszedł nowy kryształ i nowe przepisy za niego, dlatego też dzisiaj sobie to wszystko zobaczymy, no i też może coś stworzymy, także jeśli jesteście tego ciekawi, no to oczywiście zapraszam was do oglądania. Także to jest właśnie to wydarzenie, inwazja ostryg, zbierz ostrygi i stwórz wyjątkowe klocki, dlatego też trochę słabo, że powracają jakieś właśnie stare klocki limitowane, no ale już trudno, są przynajmniej chyba jakieś nowe rzeczy. I właśnie tak wygląda ten nowy kryształ ostryga. W wodach wokół Blokabelli czasami aż się roi od tych szybko rozprzestrzeniających się mięczaków. I tutaj mamy dwadzieścia pięć, żeby dostać jedną taką kuleczkę. No i ja niestety mam tutaj tylko dwa przepisy, jakiś dziwny klocek, kosz na śmieci i efekt tęczy. To jest, a to jest gadżet, dobra, myślałem, że to jest do światów, a fajny byłoby coś takiego, bo po prostu ja z początku myślałem, że to są takie tęczowe bąbelki, no ale słabo, że jest coś takiego. No i mam jeszcze sobie taki dziwny klocek i on właśnie jest tutaj gdzieś w Nexusie. O właśnie to jest taki, ja się zastanawiałem, że to jest chyba klocek koci ząb y, albo klocek kropka. W ogóle nie wiedziałem, o co chodzi, no ale teraz już wiem, on mi się bardzo przyda, ponieważ buduję sobie sezon piętnasty. No i mamy sobie jeszcze taką pocztę, że pomóż z inwazją ostryg. O nie, wody Blokabelli zmagają się z bardzo agresywnymi ostrygami. Jeśli ich nie usuniemy, przejmą całą wyspę i zniszczą tutejszy ekosystem. Zanurkuj i zbierz jak najwięcej ostryg. Twoja koleżanka Ziggy na pewno stworzy coś ciekawego ze znajdujących się w nich pereł. No więc dobra, teraz sobie możemy poszukać tego kryształu, żeby sprawdzić, czy normalnie on jest, on łatwo występuje, czy nie. Dobra, tutaj mamy sobie już nawet jakiś na sam początek, po prostu nikt go nie zdążył zgarnąć. No i dobra, możemy sobie go w sumie oddać. No i sobie mamy tutaj normalnie jedną taką kuleczkę, sześćset dwadzieścia trzy X P i dziesięć monet. No i sobie możemy stworzyć ten efekt. Dobra, więc sobie lecimy i tworzymy. No i naprawdę fajnie. Ej, wow, ale co, co to w ogóle jest? Ale fajne. To jest po prostu jak ta taka oddawarka do kryształów na kopaniu. Więc naprawdę taki szok. Więc dobra, tutaj sobie mamy jeszcze, o tam ile tego jest normalnie, zobaczcie, że wow, to jednak się łatwo zbiera. Ja tu już się nie mogę doczekać, aż sobie stworzę ten klocek, ponieważ ja bardzo lubię zbierać sobie kryształy na wydarzeniach, tylko że niestety to trochę trudno się zbiera, no bo po prostu jakoś już tak jest, że dwadzieścia pięć aż żeby oddać, to wtedy mamy jedną taką perełkę. Gdzieś czytałem taki ciekawy artykuł, że trzeba jakby otworzyć dwanaście tysięcy małży, żeby dostać jedną perłę. Czekaj, tam nie pamiętam, czy to było małży, czy ostryg, sam w sumie nie wiem, nie znam się na podwodnym życiu. No ale dobra, tutaj mamy sobie jeszcze jedną właśnie taką tutaj perełkę. Dziękuję tutaj bardzo Darii za uśmiecha. Więc dobra, sobie tutaj mamy jeszcze ostrygę. No i sobie normalnie, tak, w sumie szkoda, że jednak nic nie weszło z tymi jednak ogromnymi małżami, ponieważ one są już od dawna, ja już, ja już ich mam nawet dosyć sporo, no i po prostu w ogóle nic z nimi się nie da zrobić, ale mam nadzieję, że jeszcze jednak jakoś wejdą jakieś ciekawe przepisy, na pewno byłoby bardzo fajnie, więc dobra, naprawdę ciekawy jest ten efekt, który ja właśnie mam na sobie, trochę jestem pod wodą i zbieram te kryształy, no bo jak widzicie, jednak łatwo się je dosyć zbiera, tylko po prostu musicie być szybsi niż inni, więc po prostu sobie możecie dać właśnie taki efekt takiej szybkości, gdzie to, nie wiem, gdzie on tutaj jest, właśnie ten taki, to jest spray szybkości, no i taki spray bycia gigantem, no i po prostu wtedy na pewno łatwiej będzie się wam zbierać, dlatego też sobie teraz wyjdźmy z tej wody, no i zobaczmy, jak wygląda to na powierzchni. No naprawdę fajne, muszę przyznać, że bardzo fajne, trochę jestem jak teraz ta oddawarka od kryształów na kopaniu, kiedy się oddaje kryształ, no ale dobra, sobie możemy spróbować, ile to da mi normalnie z wagonika, No i po prostu tak, i gdzie tutaj są te wagoniki? Dobra, damy sobie tutaj dwa może, po prostu zobaczymy, czy warto. Więc to występuje tylko w wodzie ten kryształ, to warto sobie zapamiętać, więc dobra, sobie lecimy. No i co do ciekawego dostaniemy? Dobra, mamy jakąś ziemię, wodę, kryształy kinetyczne, metal. No i dobra, ostryga jedna jak na razie, więc okej. Mamy sobie na razie tylko jedną ostrygę. No i halo, po prostu ile to jeszcze? Naprawdę? Kurde, po prostu myślałem, że to więcej wypada, ale no trudno, po prostu może po prostu jakieś takie słabe dropy miałem. Jeśli Wam nie idzie zbieranie poprzez pływanie po wodach w Nexusie, polecam czesy ze zwierzakami o nazwie Pogłaszcz Mikalo. Po prostu sobie na nie wchodzicie, na nich jest zazwyczaj kilka zwierzaków, no i sobie po prostu je wszystkie głaszczecie. Po prostu zobaczcie, że już nawet dostałem pierwszą ostrygę, więc naprawdę myślę, że to jest bardzo szybki i prosty sposób, o nawet jeszcze tam drugą dostałem, więc myślę, że naprawdę to jest bardzo prosty i wygodny sposób, ale chyba na pewno szybciej będzie sobie zbierać po wodach w Nexusie, ponieważ wtedy jest po prostu łatwiej, no bo możecie dostać kilka naraz, a tutaj jakby właściwie nawet nigdy nic nie wiadomo. Nawet tutaj kolejną ostrygę sobie dostałem, więc super, dobra. Tutaj sobie mamy jeszcze tutaj, jeszcze tutaj i jeszcze tutaj jakiś, może co to za nazwy, i jeszcze tutaj kolejna ostryga. Może nawet dzisiaj uda mi się nazbierać na ten klocek, byłoby naprawdę fajne, ale chyba na, raczej nie nazbieram na, nie będę chyba robić jego testu, no bo po prostu raczej jakiś taki on super nie jest. Nawet myślę, że może mi się przyda do paru światów, ale raczej nie jest jakiś taki super ekstra, że jakiś no po prostu kosz na śmieci, w ogóle bym nie pomyślał, że to jest kosz na śmieci. Po prostu to wygląda bardziej jak wymieszanie klocka, koci ząb i kropka. I po prostu więc to słabo jest naprawdę, ale mogli w każdym razie zrobić coś lepszego. Byłoby na pewno też lepiej, gdyby dali jakiś przedmiot dolny, na przykład za to nie wiem, jaki to byłby, chociażby, nie wiem, jakiś przedmiot dolny ostrygowy, nie wiem, co by to mogło być. Dobra, więc sobie mamy już tutaj jeszcze tutaj jakiś korgi. No i myślę, że naprawdę to jest chyba jeden z najlepszych sposobów. Po prostu jeszcze myślę, że też w wagonikach można dużo sobie dostać. Sobie spróbujemy jeszcze raz jakby wagonikiem. Sobie damy, po prostu nawet wcześniej jakby nagry-, jak wcześniej próbowałem nagrać, to po prostu stawiałem wagoniki i dostałem z jednego siedem tych ostryg, dlatego też myślę, że to jest bardzo dobry sposób. Dobra, więc sobie o nawet cztery teraz dostałem, więc bardzo fajnie sobie możemy to w sumie oddać. Dobra, no i sobie mamy coś takiego. Nie będę na razie sobie tworzyć tych efektów, najpierw stworzę ten klocek, no i dopiero potem już będę jakby sobie ten tworzyć jakby możliwie dużo tych efektów, naprawdę byłoby super. W ogóle też jeszcze jest coś takiego bardzo niefajnego, ponieważ to jest zwierzak z dawnego pakietu, mogę wam go w sumie pokazać. No i po prostu on powrócił ostatnio za takie pięćset diamentów. Naprawdę, o właśnie tutaj to jest taki zwierzak, no koson. Naprawdę słabizna. Ja po prostu chciałem odejść z BlockStarPlanet przez to, no ale z drugiej strony szkoda mi było, no bo sobie kupiłem właśnie przedwczoraj, czy tam jeszcze nie pamiętam kiedy, StarVipa na rok, więc byłoby naprawdę słabo. Dziękuję tutaj za kolejnego uśmiecha, więc myślę, że jeszcze na razie sobie zostanę w tej grze. Już myślę chyba, że sobie dzisiaj wszystko, co najważniejsze, już opowiedzieliśmy w tym filmiku, dlatego, że ba-, dlatego też bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, moi kochani. Mam nadzieję, że on się Wam spodobał. Jeżeli tak, jeżeli jeśli Wam pokazałem jakieś ciekawe sposoby na zbieranie tych, y, ostryg, to możecie zostawić łapeczkę w górę i subika wraz z dzwoneczkiem na kanale, ponieważ mamy cel do, waka-, do końca wakacji wbić pięć tysięcy subskrypcji, dlatego też bardzo dziękuję za oglądanie, no i pa pa!